Siemano widzowie, dzisiaj zagramy sobie w Emily Wants to Play. Jest to gra pełna emocji, gra typu survival horror z elementami strategii. W tej grze wcielamy się w dostawców pizzy i zostajemy uwięzieni w domu wraz z Emily i jej dwoma lalkami, które za nami podążają. Jak tutaj oczywiście jest to napisane, lalki są żywe, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Widziałem urywek jednego filmu na YouTubie, wydaje mi się, że gra będzie spoko. Nowa gra, lecimy. Jakie krzesło się pokazało w ogóle za drzwiami.
Hello? Your pizza's here.
Witam, twoja pizza jest tutaj. O kurwa. Dobra. Czyli przyjechałem z pizzą. Zamknęły się drzwi, pokazała się chyba pierwsza lalka z tego, co mi się wydaje, albo to była ta dziewczynka. Ale tego nie jestem pewien. Dobra, to jest... No. I co mam z tym zrobić? Aha, klawisz E jest prawym przyciskiem myszy do interakcji z obiektami, czyli tutaj muszę kliknąć E. Nie no, klikam E i się nic nie dzieje. Czy muszę to kliknąć A? Dobra, tu chyba widać tą kartkę. Tak. Zgaszę jeszcze raz. Nie jestem pewien, czy tam coś widać. Dobra, przejdźmy dalej. O kurde. Nie wiem czemu, ale to jest... mam ciarki. O kurwa. Co jest za... Co to za klaun? Coś czuję, że tam wejdę i te drzwi się zamkną. Nie. O kurwa! Poszedł sobie gdzieś. Kurwa. I think they want to kill me. Co ty pierdolisz? Tu coś jest?
It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple. The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by. The front door was wide open and the bodies could be easily seen from the street. There were no signs of forced entry, and the police have ruled out burglary as a motive.
Nie było żadnych śladów włamania, a policja wykluczyła włamanie jako motyw.
Żadne z ciał nie odniosło żadnych obrażeń, a przyczyny śmierci nie mogło ustalić, nie mógł ustalić koroner.
Neither body had any injuries, and the cause of death could not be determined by the coroner. It seemed as though the residents were preparing to move.
Wydawało się, że mieszkańcy przygotowują się do przeprowadzki.
The police have yet to find any leads.
Policja nie znała jeszcze żadnych tropów.
The house is being boarded up while the investigation continues.
Dom został zabity w czasie trwania dochodzenia. Dom został zabity? To pewnie chodzi o tą dziewczynkę.
In other news, alien sightings have been.
Ale to ktoś rozmawia w tym domu? Czy co to było? Chcę tylko zagrać. No to zagrajmy. Mm, jest tu jakiś pilot gdzieś? Dobra, tu nic nie ma. Mogę szafkę otworzyć? Chyba nie. Dobra, wejdę tutaj po prostu. Nie ma tu włącznika. Nie wiem, co zrobiłem. Ale jest jakiś zegar. Okej. Ej, to tak było? Dobra, nie wiem, pójdę sobie stąd. Oj, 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 nie tutaj. Mogę zamknąć te drzwi? Zamknę. Tutaj było na pewno lustro, ale jest bite. Co to za drzwi były? Już tu nie ma żadnych drzwi. O, o kurwa. O Jezu! Przegrałem? A dobra, tam był autozapis. To nie wiem, mam wejść w to miejsce? Dobra, jestem w tym miejscu, ale tutaj byłem na początku. Tylko na początku nie było tego zegara. Dobra, pójdę teraz w tą stronę. Tu jest coraz głośniej. Co to jest? Dobra, jakieś kółeczka, ale nic mi to nie mówi. Gdzie na dole? No nie! No kurwa, znowu! Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, czyli mam tutaj nie iść, tak? Pierd... Idę prosto. Dobra, nie. Pójdę tutaj. A nie, nie ma tego klauna. Dobra, to tam już nie wchodzę.
Czemu te drzwi się same zamykają? Zamknęli mnie tam na dole, czyli gdzieś tutaj musi być jakieś... Nie wiem, wejście do piwnicy? Dobra, pójdę tutaj. No dobra, zamknęło się, co zaraz zgaśnie światło? Nie, znowu coś słyszę. Strażarówka? Wyskoczy czy nie? Gdzie ja mam iść? Może speedrun tutaj muszę zrobić. Biegnę tędy. Otwieraj te drzwi. Dobra, jest jakiś komputer. O, dobra, jest zamówienie pizzy. Don't look at her. No, spoko. Nie, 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 zamknij to. Wyszedłem, tak? A mogę po prostu stąd wyjść? Chodź tu, kur... Gdzie jesteś? Nikt nam nie pomoże, nikt nie może nam pomóc.
No one will help us. No one can help us.
Ten dom miał w sobie piwnicę, zrobiliśmy tam miejsce dla Emily na dole.
This house had a basement in it. We made a place for Emily down there.
Potem ukryła wejście, żeby nikt go nie znalazł.
My husband hid the entrance so that no one could ever find it.
Spoko. Wiedziałem, wiedziałem, że tak będzie. Jak tylko usłyszałem ten śmiech, no to byłem pewien, że ona wyskoczy. A wyjść nie mogę, tak? Aha. Znowu ten pierdolony garaż. Dobra, przeszła znowu ona. Tutaj są drzwi jeszcze. Których... O! Przynajmniej miałem kilku przyjaciół w piwnicy. Dobra, ale gdzie jest ta piwnica? Skoro ją ukryła. Mogę tu przejść? Chyba. Może być ciężko, a ja stąd uciekam. O! Nie, nie macie, nie macie tu! Nie, jest przede mną! Co jest? Ej, tam było napisane nie patrz na nią na jakiejś kartce. Czy jak się nie będę na nią patrzył, to mnie zaatakuje, a jak się na nią będę patrzył, to mnie nie zaatakuje, tak? Co jest? Nie. Soluwa? Nie, no dobra. No i co, podejdę do niej? Nie mogę jej zdzielić? Patrzcie, kurwa, przesunęła się.
<laughs> To jest! Dobra, ona jest w kuchni. Czyli co ja mam teraz zrobić? Ej, zniknęła. Stanę w rogu. Gdzieś zgasło światło na pewno. Moi przyjaciele mi pomogli, oni mnie kochają. Nie wiem, gdzie mam iść teraz. Emily. No nie. No kurwa. Czego ty chcesz? Coś czuję, że pod tymi kartonami jest ta piwnica. No jest coraz bliżej. A co się stanie, jak się odwrócę? Na dłuższy okres. No i dobra, podbiegła bliżej. Dobra, robię to. No i po co te ręce wyciągasz? <laughs> No jaki ona ma ryj dziwny. O, daba zrobiła! O kurde. Chciałem mnie przestraszyć. Gdzie wszedłem? Tutaj. I tych nie otworzyłem. Dobra, tych też na pewno nie. Dla moich przyjaciół robię je ładne. Robię je ładne. Spoko.
My psychiatrist says I should start recording a log to help with my depression. He doesn't know it's all about Emily. I can't tell him anything about that. But I'll record myself anyway. Maybe it'll help.
To jest gdzieś tutaj już. Gdzie? Nie ma kurwa, gdzie jesteś? Idź sobie stąd. Gdzie teraz pójść?
A ten się nie pierdoli w końcu. Nie ma tu włącznika żadnego w tej szafie? Co to za garderoba? Bez światła. Tu są drzwi. Nie ma tu żadnego przejścia dalej. Tutaj się światło włączyło. Gdzie ona jest? Dobra, koniec tych zegarów. O! Nie, nie, nie! Nie wiem, co się stało. Koniec, koniec tej gierki. Nie wiadomo zbytnio, o co chodzi.